To nie jest sen, rzeczy naprawdę dzieją się. Stoisz czy biegniesz, dotykają cię. Z każdą chwilą możesz rzeźbić je palcami, możesz zmieniać je słowami. Los srebrzy się u twoich stóp, królujesz mu. Wszystko się może zdarzyć, gdy głowa pełna marzeń, gdy tylko czegoś pragniesz, gdy bardzo chcesz. O, wszystko się może zdarzyć, gdy serce pełne wiary, gdy tylko czegoś pragniesz, gdy bardzo chcesz. O, wszystko może zdarzyć się. To nie jest sen, rzeczy naprawdę dzieją się.
O tym dobrze wiesz, to tę cudowną rzecz, tę, o której tylko śnie.
No, pięknie! O, jak fajnie, o. O, jak szybko! <laughs> O, fajnie. Polecam taką solarkę wszystkim. Idź wybrać pan! Już idę, momencik, już idę.
Głowa pełna marzeń, gdy tylko czegoś pragniesz, gdy bardzo chcesz.
Uwaga, uwaga, Magda będzie dawała teraz popis podrzucania naleśników.
Jak mi się uda.
Jak się uda oczywiście, proszę bardzo, oglądamy. No brawo, o, się.
To ja! Kucharz tej łódki! Talar Magdalena!
No, ja robię jedzonko. Jest strasznie gorąco w ogóle. Tutaj cebulka z cukinią ponoć, ale nie wiem, czy to jest cukinia. Ale dodałam.
Próbuję wywołać wiatr. To w tego kierunku. Proszę, muszę założyć okulary.
Wrzesień w słońcu tuli mnie, pieści z całych sił. Deszcz scałował z moich warg wspomnień słony smak cierpki.
Zostało nam tylko 37,2 mile morskiej do mety!
Tylko noce,
2, 7, 9, 8, 3, proszę bardzo, proszę Państwa. Będziemy tam za 6 godzin. Słuchajcie, mam nadzieję, że widać, jak my sobie płyniemy. Tutaj o, jest zaznaczona linia mety zielonym kolorem. To jest łódeczka nasza, to kółeczko takie czarne. Te czarne kropeczki tutaj i będziemy na mecie przelotu przez Atlantyk.
gdy nad miastem mrok rozkłada skrzydła swe, kiedy oczu gwiazd otwierają się, wtedy widzę ją, jak biegnie w biegu gubi łzy.
Z Mindelo, Capo Verde, Wysp Zielonego Przylądka do Rodney Bay na Santa Lucji na Karaibach. Kochani, uwaga, uwaga, właśnie przekroczyłyśmy linię mety!
Wtedy słyszę ją, jak śpiewa, a głos jej drży. Ryby w oceanie, trawy na polanie, ptaki w obłokach, ludzie w swoich domach no śpią, tylko ja jedna. Nie mam swe.